Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć w telewizji C W dwadzieścia cztery. Z nami dziś pan Sławomir Bors, moje uszanowanie.
Witam Państwa, witam Pana.
W poprzednim wątku omawialiśmy przyjaźń polsko-ukraińską. W tym wątku omówimy przyjaźń polsko-izraelską albo izraelsko-polską, zależy jak na to patrzeć i kto patrzy.
Tak, i, i kto chce co w tym widzieć?
Kochani, na Facebooku pojawiło się nagranie z telewizji Trwam. Przemawia Matka Polka, była premier polskiego rządu, pani Beata Szydło. Nie wiem, gdzie przemawia, nie wiem, co to za miejsce jest. Na publiczności zebrani y, znani y, izraelscy działacze, w tym pan Johnny Daniels. Y, to ten, jak to mówi pan Tomasz Gryguć, cwany grubasek, który tam kręci się przy polskim rządzie. Ja przepraszam, to jest tylko cytat. Ja szanuję pana Johnny'ego Danielsa yy, za to, że yy, wytrzymuje tyle hejtu pod swoim adresem i nie widzi, że ten hejt istnieje. Yy, Twardziel, rzeczywiście twardziel, były komandos yy, pewnie Mossadu, który, z którym yy, członkowie polskiego rządu, głównie Prawa i Sprawiedliwości, bo on tam pewnie do innych nie chodzi, no bo i po co, jak nie decydują o pieniądzach. Ci członkowie rządu tam się z nim spotykają, on tam im polewkę daje, oni to jedzą, niektórzy się ubierają tak jak judaizm nakazuje do tego, to już to pol, polski, polski, te flagi polskie, nie? Polski rząd, dobra polska zmiana, po tych Niemcach co byli, nie?
Tak, pan Johnny Daniels potrafi się znaleźć wszędzie tam, gdzie coś się dzieje.
Nie, w mojej ocenie jego zadaniem jest wmieszać się w tłum, bo on ma taką kampanię, że jeździ po Polsce, tam tych macew szuka, tych grobów takich, tych żydowskich, a to jest świetny pretekst do tego, żeby, wie pan, słuchać, co ludzie chcą.
Tak. Tak.
I wtedy, wie pan, łatwo pan też może doradzać Morawieckiemu, który z kolei, jak pan jest Johnem Danielsem, musi pana słuchać.
Oczywiście.
No bo przecież chce się, panie Morawiecki, chce pan się utrzymać u władzy, prawda? Przychylność mediów głównego nurtu, które są utrzymywane z korporacji, z reklam korporacji, <laughs> często kapitału tam, wiadomo, no to wtedy trzeba słuchać pana Johnny'ego Danielsa. Taki prosty schemat.
Ale skuteczny.
No, szkoda, że jacyś niezależni tam, podobno bardzo mądrzy, wykształceni publicyści nie rozumieją tego prostego schematu i odwracają naszą uwagę jakimiś tam ideami. Biznes. Ale posłuchajmy matki Polki, prawdziwej premier, pani z broszką. W tym wypadku dwie broszki wpięła. Jedna chyba
Mhm.
Diamenty z Amsterdamu. Nie, gdzie, gdzie jest ta największa szlifiernia żydowska w Europie?
Przyszłe. No, mówi się w Amsterdamie.
Eee, a druga dopiero
A miejsce, miejsce na, na, na drugie perły, tak?
może ukraińska. W dwóch broszkach wystąpiła. Eee, posłuchajmy, pięknie mówi, naprawdę pięknie mówi.
Że nie ma większej miłości, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Chcę bardzo serdecznie podziękować organizatorom konferencji, ojcu dyrektorowi Tadeuszowi Rydzykowi, Johnemu Danielsowi za uczczenie ofiar drugiej wojny światowej, przede wszystkim Żydów.
No dobrze, to może etapami. Pani Beata Szydło przytoczyła tekst z Pisma Świętego, że najwięcej zasług ma ten, który oddaje życie za przyjaciół swoich. Ja rozumiem, że to tekst skierowany do Polaków, którzy oddawali życie, chroniąc na przykład swoich żydowskich sąsiadów.
Chroniąc nie tylko żydowskich sąsiadów, ale przecież walcząc o ojczyznę w trzydziestym dziewiątym roku, potem w czasach okupacji i dalej.
Ale pani, ale pani premier przede wszystkim e, kieruje te słowa do Żydów. Przede wszystkim.
Aha, przede wszystkim.
Posłuchajmy jeszcze raz.
Ofiar drugiej wojny światowej, przede wszystkim Żydów, ale również tych, którzy z ofiarnością nieśli im ratunek. Dzięki takim inicjatywom jak
Ofiary drugiej wojny światowej, kochani, to przede wszystkim Żydzi. Przede wszystkim, pani Beato. pięćset tysięcy głosów do Europarlamentu ta pani dostała od przede wszystkim Polaków.
Tak.
dwadzieścia milionów Rosjan, pani Beato, w tym Żydów.
Mhm.
dwadzieścia milionów Chińczyków. sześć milionów Polaków. Ani jeden obywatel państwa Izrael nie zginął w czasie drugiej wojny światowej.
Bo go nie było.
Bo Izraela wtedy nie było. A więc yy, yy, podziękowania, czy tam szacunek, czy, czy pamięć dla przede wszystkim Żydów yy, i pana Johnny'ego Danielsa, na, na, na ręce pana Johnny'ego Danielsa składana yy, i tam drugi pan Żyd, który tam rozwalił się na tym fotelu.
Mhm.
Ja mógłbym też tak do państwa tutaj, o, tak jak ten pan.
No lepiej niech pan nie bierze przykładu.
To jest, to jest, rozumiem, w, w jakiejś kaplicy u ojca Tadeusza Rydzyka, tak?
No tak.
Zaproszeni żydowscy goście, którym była premier polskiego rządu urządza czołobitnię, a oni rozwaleni W smartfonach dłubią. W smartfonach dłubią.
Tak. Mhm.
Podczas kazania pani Beaty Szydło. A ona im czołobitnie.
Właśnie.
To, to jeżeli oficjalnie w siedzibie Kościoła katolickiego taka czołobitnia odchodzi w stosunku do obywateli Izraela, którzy przyjechali tutaj w celach biznesowych, żeby było jasne, wszyscy to wiemy, to jaka czołobitnia musi się odbywać na poziomie rządu w budynkach rządowych?
To możemy się tyl- tylko domyślać.
Mogą być już całowani w ręce.
To możemy się tylko domyślać, ale nie... Ale właśnie po to obchodzi się święto Hanuka w Sejmie, obchodzi się również w Pałacu Prezydenckim i coś przy tym Izrael bierze i załatwia. Nie, nie ma wzajemności. Polskiego święta żadnego w Knesecie się nie obchodzi. Nie obchodzi się też w Izraelu. Tak jak my to wprowadziliśmy.
No, no prawidłowo, trzeba pochwalić Żydów za to, że są niezależni.
Mhm.
Dziewięć, dziewięciomilionowy kraj Izrael, państwo Izrael, że to tak łatwo te dziewięć milionów ludzi, wie pan, że oni mają jakieś takie programy kosmiczne, mają firmy, które produkują samoloty. Kraj, jeden z najmłodszych krajów na świecie, a już tak się szybko rozwinął.
Mhm.
A te cudaki tutaj, którzy zarządzają naszą gospodarką, gdy pojawi się jakiś człowiek naprawdę zdolny, który by z chęcią pociągnął, jego praca jako menadżera jest warta naprawdę gigantyczne pieniądze, to oni mu jeszcze kłody pod nogi rzucają, nie mówiąc już o pomocy.
No, też mówiliśmy o ilu wynalazkach wspaniałych, które potem przejmują inni, prowadzą dalej, robią na tym olbrzymi interes, olbrzymie pieniądze.
No, w latach tam sześćdziesiątych państwo Izrael było w Polsce pod obstrzałem, a tam kilkadziesiąt lat później już jest bardzo wychwalane. I się zastanawiam, co będzie kilkadziesiąt lat później, gdy rzeczywiście to państwo na takich krajach jak Polska zrobi gigantyczne pieniądze. Czy to będzie tak jak za okupacji hitlerowskiej, że Polak musiał zdejmować czapkę, jak Niemiec szedł w mundurze, a nawet bez?
No, wystarczyło, że szedł w mundurze, nie tylko zdjąć czapkę, ale zejść z chodnika.
Bo ja nie wiem, czy ci nacjonaliści z Izraela, gdy nie uzyskają większych wpływów, tak, bo oni tam prą do tego, żeby to było imperium, co im wpadnie do głowy.
Mhm.
Ja się boję, że może im takie coś wpaść do głowy. Zresztą ja się już boję, bo nie mam możliwości jako Polak rozwijania polskiej gospodarki, mam podcinane skrzydła.
A przecież pieniądze są potrzebne do realizacji wszystkiego, wszystkich naszych planów życiowych. Bez pieniędzy nie jesteśmy w stanie zrobić nic.
O, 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 oczywiście.
Tam, ja wiem, że pasą nas niektórzy ideami, że, że tam Polska, polskość, Polacy i tak dalej.
A, a
Niektórzy, wie pan, nawet pomylili w ostatnich wyborach do Europarlamentu yy, religię z polityką. Najpierw religia, a w ogóle żadnego programu nie mamy i musicie nas wybrać, bo my tu religia.
też się zdarzało. Tak, ale, a, a, ale to jest hasło, żeby zdobyć głosy.
Obłęd. Jak można w ogóle...
Nic więcej.
Demokrację nazywają dysmokracją. Niektórzy mają takich, na przykład Konfederacja ma takich prowadzących dość, dość cwanych, dość sprytnych, nie, nie wiem jak ich nazwać, publicystów, bo oni zarabiają na, na, na skandalu.
Mhm.
Im więcej wytworzą skandalu wokół siebie, szczególnie budowanego na, na różnych osobach publicznych, tym oni więcej książek sprzedają.
Mhm.
I, i na przykład ludzie z Konfederacji słuchają tych, tych narwańców, a ci narwańcy na przykład otwartym tekstem obrażają, obrażają system demokratyczny, czyli system, w którym decyduje ludność, tak, obywatele, naród, używając na przykład dysmokracja, znaczy w sensie, że no, nie można dać zwykłemu obywatelowi prawa do głosu, to taki, to, to, jak u, jak u dyzmy.
Tak. Mhm. Nie, nie tylko do głosu, ale do decydowania.
Do decydowania, no, demokracja im się nie podoba i, i, tym, i próbują tą ideą zarazić innych i oczekują dużego wyniku w wyborach. Jakby głupi byli.
Tak, ale, ale to hasło jest w pewnych grupach podatne i ci głosują.
Tak, tak, oczywiście. Posłuchajmy jeszcze dalej pani Beatki.
Świat może poznać swoich bohaterów, ale świat przede wszystkim poznaje prawdę. Prawdę o tym, że Żydzi i Polacy wspólnie razem mieszkali tutaj, w Polsce, nad Wisłą, budowali polskie państwo, współpracowali, byli sąsiadami. Żyło się im dobrze. Pewnie mieli swoje kłopoty, problemy, jak to zawsze.
Pani Beato, to może o tych kłopotach, problemach i wspólnym życiu Polaków i Żydów. Najwięcej Żydów na tereny Polski przyszło wraz tam z zaborami, no, niech pan nie żartuje. Skąd się wzięli w ogóle Żydzi na tym terenie? To tłumaczy, jeszcze nie skasowali tego nagrania, docent Józef Kossecki chyba, cybernetyk społeczny, który cytując profesora z Izraela, który przeanalizował całą linię genetyczną narodu żydowskiego, książ- książką to podsumował, Żydzi chyba naród wymyślony.
Mhm.
Ja może postaram się w dwóch, trzech zdaniach skrócić to Państwu. Mam nadzieję, że ktoś Pani Beacie opowie historię Żydów w Polsce.
I na terenach tych Ro- Rosji było tak, były takie plemiona hazarskie, tak?
Chazarów.
One gdzieś tam w, w tej Azji, tej zachodniej, tak?
Mhm.
Na Bliskim Wschodzie,
Nie, nie, z, z, z Azji Centralnej.
no to z centralnej dobrze, nieważne. E, Tam się przemieszczały, były przeganiane i w pewnym momencie, e, to ja cytuję po docencie Koseckim, który cytuje po profesorze z Izraela.
Tak. Hmm.
E, W pewnym momencie stwierdzili, że no muszą, muszą jakąś ideę mieć, która będzie nimi kierowała, no więc wpadli na pomysł religii, a że wszystkie religie już były zajęte, głowy tych kościołów były jakby gdzie indziej, więc chcieli stworzyć własną, a wtedy akurat religia żydowska no jakby nie istniała, bo po pewnym powstaniu Izraelczyków, które było stłumione przez Rzymian, prowokatorów żydowskich wybito, a ta ludność zwykła po prostu się zasymilowała, stali się Arabami.
Mhm.
Więcej, kochani, więcej Żydów, oryginalnych Żydów jest w Palestyńczykach niż w obecnych obywatelach państwa Izrael, żeby było jasne. To
Tak, genetycznie pierwotnych Żydów więcej jest w Palestyńczykach.
tak, Arabowie, szczególnie z Palestyny, to są oryginalni Żydzi. A, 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 a to żydowstwo światowe rozwinęło się od Hazarii, która już nie pamiętam w którym wieku przejęła tę religię. No i w ten sposób kolejne tam podboje, kolejne zmiany sytuacji weszli też w skład państwa rosyjskiego.
Mhm.
Znaleźli się w Polsce. I teraz pani Beata jakby no, no bredzi, bo my tu wspólnie nie mieszkaliśmy. To, to, to nie tak.
No i,
Nie budowaliśmy wspólnie państwa polskiego, bo jeżeli ktoś mówi o, o jakiejś tam budowie, tak, no to pani Beata chyba zapomina powstanie styczniowe, gdzie obdarowano po powstaniu styczniowym car w ramach zemsty na Polakach za powstanie, obdarował polskimi majątkami Żydów, co dało im kapitał do dalszego rozwoju.
tak.
Rzeczywiście no, na, na cudzym kapitale łatwo się rozwijać.
Tak, można się rozwijać, ale to widać, że ta wiedza jest bardzo, bardzo wybiórcza naszych polityków.
No i teraz u ojca Tadeusza Rydzyka y, przedstawienie z udziałem osoby, która ma najwyższą klauzulę zaufania Polaków, tak, którzy, którzy głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, gdy szło do y, władzy z hasłami, bo Polska, Polacy i polskość i w ogóle.
Tak.
I tu proszę, mamy, mamy przekierowywanie tych uczuć z polskości na, na izraelskość. Tak? I, i kochani, jeszcze jedno ciekawe, co docent Kosecki tłumaczy o, o Żydach jako dowód na to, że, że to nie są Żydzi, tak jak Palestyńczycy, tak mocno, że język, którym się posługiwali Żydzi tam w Polsce i we wschodniej Europie, To, to nie jest język hebrajski, to nie był język hebrajski i nie jest jeszcze. To po prostu zniekształcony język niemiecki. Więc nie ma dowód na to, że ci Żydzi nie mieli nic wspólnego z tymi e, prawdziwymi Żydami, bo nie używali języka hebrajskiego, tylko języka jidysz, który no, nie jest językiem żydowskim, tylko pisownia, znaczy litery, litery, liter używano żydowskich, alfabetu żydowskiego, hebrajskiego.
No, jidysz. Tak.
A więc oni nawet nie potrafiliby się dogadać, z, jeżeli by tam w tej Palestynie przetrwała jakaś grupka, jakaś enklawa tych prawdziwych Żydów, to to ci zwani przez nas, pan, przez panią Beatę Żydzi nie potrafiliby się z nimi porozumieć nawet.
Enklawa. No, no oczywiście.
To taka prawda, którą w tej chwili próbuję się zakłamać.
Ale wreszcie przyszedł właśnie ten czas terroru. Niemiecka okupacja, niemiecka bestialska wojna, która chciała przede wszystkim zniszczyć nasze narody, nasze państwo, nasze wspólne państwo. Jesteśmy przyjaciółmi, jesteśmy braćmi. Dzisiaj musimy razem głośno
Dobrze, może wystarczy.
Mhm.
Ja bym chciał jeszcze parę rzeczy dopowiedzieć. Na siłę obecna władza Prawa i Sprawiedliwości próbuje nas zbratać z państwem Izrael. A jak można traktować Izrael za bratni kraj, gdzie do Izraela wyjeżdżają ludzie, którzy ograbili Polaków? Na przykład pan Baksik, ten od Gąsiorowskiego, tak, schronił się w Izraelu, pan, nie wiem, czy pan Gąsiorowski też, okradli nas Polaków i bratnie podobno państwo, przyjazne do nas, jego obywatele, dają przechowanie gangsterom działającym na terenie Polski.
Tak. Mhm.
Ja gdybym miał na przykład jako zarządzający jakimś krajem, krajem A, gdybym miał wrogie y, jakieś intencje w stosunku do swojego sąsiada, to wie pan co? Ogłosiłbym amnestię dla wszystkich y, wałkarzy, złodziei u mojego sąsiada, że śmiało możecie przyjeżdżać ze zrabowanymi pieniędzmi. I po jakimś czasie po prostu to, to ten mój sąsiad wyciągnąłby kopyta, zbankrutowałby. No bo, no bo jeżeli y, każdy złodziej by wiedział, że jeszcze w chwale dostanie obywatelstwo, azyl w innym kraju, będzie mógł normalnie korzystać z zagrabionych pieniędzy.
Mhm.
Jakie my możemy mieć przyjacielskie stosunki, jak tego typu numery są wykonywane przez państwo Izrael na państwie polskim, jak wydawanie na przykład dokumentów potwierdzających nieprawdę, że jakiś majątek jest do zwrócenia. Przecież tu nie ma mowy o przyjaźni, to jest, to jest wykorzystywanie jednych przez drugich.
Oczywiście. Nie wiem, ale proszę pana, proszę państwa, wydaje mi się, że to jest wszystko gra, żeby zrealizować amerykańską senacką ustawę cztery cztery siedem. To je, to jest po to przygrywka. Jesteśmy braćmi, kochamy się, no to trzeba braciom, z braćmi się podzielić, tak?
Co moje, to twoje, wszystko zostanie w rodzinie, tak? Dobra, weź samochód, ważne, że zostanie w rodzinie.
Tak jest. Mhm. Tak jest. Weź pół Polski, nie wiem po co tych nowych obywateli pochodzenia żydowskiego, którzy słowa po polsku nie umią, po co się nadaje obywatelstwo polskie. Nie rozumiem tego.
No pan Sandauer tłumaczy, że jego rodzina z Izraela bierze specjalnie obywatelstwo polskie, żeby mieć paszport europejski, żeby móc się po innych krajach poruszać.
No to, to, to ja, i,
Znaczy, znaczy, że inne kraje tak nie traktują Izraela jak my, otwarcie.
tak, to, no to czyli, że Żydzi z Izraela nie mogą jeździć po świecie, po Europie?
Może są niemile widziani, jak na przykład jezuici w Norwegii.
Może.
E, kochani, e, jak tylko możecie, pokazujcie takim e, normalnym wyborcom Prawa i Sprawiedliwości, bo wiadomo, że nie tym funkcyjnym. Ci funkcyjni dostają mnóstwo pieniędzy z racji tego, że trzymają się tych członków PiSu, pana Kaczyńskiego, dostają gigantyczne wypłaty, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt tysięcy, a i więcej. I, i tym to nie ma co tłumaczyć, bo oni są tam dla pieniędzy. Ale takim zwykłym wyborcom PiSu warto by tu przytoczyć słowa pani Beaty Szydło i dyskutujcie nad tym, bo tu jest informacja, że poszło to w telewizji Trwam i na pewno to wszyscy ci wierni Kościoła katolickiego wysłuchali, ale chyba nie zrozumieli. Bez dyskusji na, na dany temat, no to tego typu skandaliczne wypowiedzi po prostu przechodzą jednym uchem wpuszczane, drugim wypuszczane, ale warto by, warto by nad tymi słowami podyskutować.
Tak, bez echa.
No pani Beata Szydło bredzi, bredzi, bo na przykład Cyganie, ci to dopiero zostali zdziesiątkowani w czasie drugiej wojny światowej. Cygan nie miał pieniędzy, żeby się wykupić od śmierci. A, a pani Szydło tutaj przede wszystkim Polacy, tu się zgodzę, że Polacy byli eksterminowani. E, Żydzi jako Polacy też. E, nie rozumiem, dlaczego tu się... Bo oni chyba chcą zamieszać nam w głowach i, i spowodować, że my będziemy myśleć, że państwo Izrael to istniało wiecznie.
No,
Że byli, że byli jacyś Izraelczycy na terenie Polski i Polacy.
tak jest.
I Boże, były izraelskie miasta.
Byli, o, o, żadnych nie było. Byli Żydzi, były miasta, w których na wschodzie, oczywiście, że tak, no.
No wyznawcy judaizmu byli sobie, no po Hazarach, no ale to no, co to takiego, że, żeby zaraz podkreślać yy, Religię obywatela Polski. To pani Beato, no, no, no błagam, to jeszcze może pani powie, że, że bruneci albo blondyni byli zabijani. Co to, to, to jest dyskryminowanie, polskie prawo zabrania dyskryminowania, to jest dyskryminowanie akurat yy, niewyznawców judaizmu, zresztą zniekształconego, yy, którzy ginęli podczas yy, okupacji hitlerowskiej. Musi pani być obiektywna i bo byli Polacy i Żydzi, no Polacy i Żydzi, no bójcie się Boga, no katolicy i Żydzi to rozumiem, tak?
Mhm. Tak. Mhm.
Ale Polacy i Żydzi, no pani Beata tworzy już, już mit obywatela Izraela, który ginął na terenie Polski, no.
No, tak, nowy mit wytwarza się.